Hejka wszystkim, dzisiaj wam pokażę taką gierkę, która się nazywa Chicken Road 2. To jest nowa wersja tej jedynki, to jest ulepszona wersja klasyka. W tej grze tak samo mamy cztery poziomy trudności: Easy, Medium, Hard, Hardcore. Dzięki nim ty możesz dopasować grę do swojego stylu, ale najlepiej wejść do jednej strategii, o której teraz za chwilę opowiem. Zanim pokażę, jakie mamy tutaj, co mamy na tym panelu. No, na tym panelu mamy tutaj zakład 0,5, 1, 2, 7. Ogólnie to można wybrać maksa, minimum. Ja to polecam grać tylko na jedynce lub na dwójce. Dla początkujących ja polecam grać na łatwym poziomie trudności. Później, przechodząc dalej, powiem, jak zwiększać te poziomy trudności. No a jeszcze chciałem powiedzieć, że w opisie macie link, który daje darmowy bonus startowy. Nie potrzebujecie robić żadnego depozytu z własnej kieszeni, klikacie i możecie od razu grać. I już po wygranych możecie nawet wszystko dla siebie zabrać. Ok, to tą strategię ja nazywam trójkąt. Stosuję takiego układu, nie? Trójkąta. Zaczynam na tym easy, na łatwym. Robię trzy kroki. Raz, dwa, trzy. Zabieram. Jeśli wygraliśmy, to przechodzę na medium, czyli średni. Robię dwa kroki. Dwa, trzy. Zabieramy.